Nie ma jeszcze trzydziestu lat, a już dorobił się majątku, który zabezpiecza go na całe życie. Hubert Hurkacz po dwustu ośmiu dniach przerwy wrócił na kort i udowodnił, że wciąż należy do światowej czołówki, zarówno sportowo, jak i finansowo. Przez lata Polak był jednym z najlepszych tenisistów na świecie, regularnie meldując się w top dziesięć rankingu A T P. To efekt ogromnej pracy, wyrzeczeń i talentu, ale też wymierne korzyści. Na samych kortach Hurkacz zarobił już równowartość około sześćdziesięciu pięciu i pół miliona złotych. Dzięki temu mógł pozwolić sobie na spełnianie marzeń, między innymi tych motoryzacyjnych. Od lat jest fanem luksusowych samochodów, a szczególne miejsce w jego sercu zajmuje marka McLaren, którą podziwia za technologię i pasję stojącą za jej projektami. Ostatnie miesiące były jednak dla tenisisty trudne. Kontuzja wykluczyła go z gry na długi czas, a powrót na kort był kilkukrotnie przekładany. W końcu Hurkacz pojawił się w United Cup i w imponującym stylu pokonał Aleksandra Zvereva. Jak sam przyznał, po tak długiej przerwie jeszcze bardziej docenia możliwość rywalizacji. Choć przez pauzę spadł w rankingu A T P na osiemdziesiąte trzecie miejsce, jego ambicje pozostają niezmienne.